Zostałem zawodnikiem najgorszego klubu w Hiszpanii.
Hajlukong Barcelona to drużyna występująca w najniższej lidze w Hiszpanii. W ostatnie dziesięć lat ta drużyna straciła tysiąc dziewięćset goli.
Grałem w wielu klubach, ale stwierdziłem, że czas dołączyć do drużyny, w której będzie duże wyzwanie. Moja drużyna w lidze straciła sto piętnaście goli.
Dobrze słyszeliście, stracili sto piętnaście goli w dwudziestu meczach i zajmują ostatnie miejsce w tabeli.
Czas na nowe wyzwanie i zaczynam moją karierę w Hiszpanii.
W tym filmie przejdę testy medyczne, podpiszę pierwszy kontrakt i pojadę na trening.
I to jest mój nowy klub. Siemano, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ostatnio oglądałem mecz hiszpańskiej B-klasy, a dzisiaj sam zostanę zawodnikiem najgorszej drużyny w Hiszpanii. To ocenka tego kreatywnego pomysłu.
dziesięć na dziesięć, nie mogę się doczekać. Już zaczynamy przygotowania, popływane.
Zaraz idziemy na siłkę, zobaczymy, ile wycisnę, a jak dobrze mi pójdzie w mojej karierze, to dołączę do najlepszego klubu w Hiszpanii, czyli do F C Barcelony. W tym filmie trochę będzie się działo, ponieważ przejdę badania medyczne do najgorszej drużyny w Hiszpanii. Nie wiem, co mi tam będą badać.
Jak na komisji wojskowej.
No nie, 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 oby nie. Poznam moich nowych kolegów w drużynie, no i zobaczymy, jaki poziom u nich panuje, ale teraz idziemy na siłownię, zobaczymy, kto więcej wyciśnie na klatce. Jedziemy z przygotowaniami. Ostatni mecz grałem dwa i pół roku temu. Trzeba się wziąć za siebie, pokazać tej klasę. Postaramy się wrócić do dobrej formy. Miałem trzy razy zerwane więzadło krzyżowe w kolanie, ale nie poddaję się, będziemy grać w piłę. I w ogóle też szykuję się na niesamowite mecze. Zagram w trzech meczach w tym roku. Pierwsze wydarzenie jest to mecz Legend trzeciego maja na stadionie w Gdańsku. Kolejny mecz to jest dwudziestego pierwszego czerwca Ronaldinho Show Polska dwa tysiące dwadzieścia pięć na Stadionie Śląskim w Chorzowie. I jeszcze będzie jedno spotkanie, o którym niebawem się dowiecie. Jedziemy. Trzy. I sto! Ale jestem gotem. Wcale tego nie zmontowaliśmy. Na dobitkę jeszcze rowerek wjeżdża. Zaraz będziemy musieli zawinąć z siłowni, bo przyjeżdża pani prezes i doktor, przejdę testy medyczne i podpisze kontrakt. Ja już się nie mogę doczekać, tak szczerze. Ale zobaczcie, forma jest, jedziemy. Mam z jakieś dwa dni, żeby naszykować się na ten mecz. Dzisiaj, jutrzejszy trening, no i potem gramy mecz już.
Zakończyłem pierwszy trening i idziemy przywitać się z właścicielami klubu.
Przyjechali nasi goście, idziemy ich powitać.
Do hotelu, w którym spałem, przyjechała pani prezes i doktor. Chwilę porozmawialiśmy o planie, dogadaliśmy warunki kontraktu i podpisałem umowę.
Dostałem tutaj koszulkę właśnie. Z numerem czterdzieści sześć będę grać. Mam nadzieję, że tyle goli nie stracimy w meczu. No. Koszuleczka podpisana, więc oficjalnie szóstego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku zostaję zawodnikiem tego klubu. Nie no nie. Dobra, idziemy na badania.
We have all vaccine, basic vaccine, uh, the basic anti-tetanus, uh, the, the
Szybko przeszedłem badania i już mogę zagrać w meczu.
Jak w trzy godziny zostać zawodnikiem hiszpańskiego klubu. Nie no, bardzo się cieszę, że będę mógł reprezentować ten klub. Z całego serca dam z siebie sto procent w tym jednym meczu i na treningu. Mam nadzieję, że wygramy to spotkanie, że nie dostaniemy na dziurę. Gramy z trzecią drużyną, będzie to ciężki mecz. Teraz, od tego momentu, do tego meczu. Zdrowo się odżywiam, muszę się wyspać i dać z siebie sto procent, nie? Mecz zobaczycie w kolejnym filmie. Ja idę teraz spać i w tym odcinku zobaczycie jeszcze mój trening. Mój trening w najgorszej drużynie w Hiszpanii.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Oficjalnie zostałem zawodnikiem najgorszego klubu w Hiszpanii. Jadę teraz na ich trening, zobaczymy, jak tam się trenuje, jak tam się gra w piłkę. Mam nadzieję, że nie będę tam najgorszy. Postaram się pokazać z dobrej strony i dam z siebie dwieście procent, żeby pokazać trenerowi, że jestem warty postawienia w wyjściowej jedenastce na najbliższe spotkanie.
Dotychczas to wyglądało profesjonalnie wszystko. Ciekawe, czy trening jest profesjonalny.
Nie mamy nic do zarzucenia. Jedyna rzecz, która pozostawia dużo wątpliwości, to to, że oni w ostatnich tam, nie wiem, piętnastu meczach stracili sto piętnaście goli, ale to nie jest ważne. To tylko liczby jakieś.
Trening siedemnasta trzydzieści, u celu siedemnasta trzydzieści. Spóźni się na pierwszy trening?
Nie spóźnię się, jestem punktualnie, stary. Jestem od razu przebrany, tylko zakładam buty, jadę. Patrz, pa, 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 pa. Kto nadrabia czas w korku? Kto jest driverem?
Po trzydziestu minutach podróży dojechaliśmy na miejsce i od razu wchodzimy na boisko.
S de partidos.
Cały sprzęcik dostaliśmy razem z plecakiem. Słuchajcie, tak, dostaliśmy w tym klubie dresik, więc mega, mega miło. Dostaliśmy koszulkę meczową, koszulkę treningową. Thank you so much. Dobra, idziemy do szatni się przebrać, może ktoś tam będzie.
Ale co zaobserwowałem, to chyba jest pięć osób na treningu.
No dobrze, no będziemy trenować. Wchodzimy na boisko, strój założony, zaraz zdejmujemy bluzę, będziemy w samej koszulce trenować. Boisko fajnie, fajnie mega położone.
Na boisku było tylko pięciu zawodników i dalej czekaliśmy na przyjazd trenera.
Przyjechaliśmy na ośrodek treningowy naszej drużyny. Jeszcze muszę się nazwę mojego klubu nauczyć, ale nie przejmujcie się. Jakoś to ogarniemy. A jak po tym filmem zostawicie dziesięć tysięcy łapek w górę, to już w następnym filmie zagram w ich meczu ligowym. Mam nadzieję, że trener doceni moje umiejętności i spisze się bardzo dobrze.
I ten film pojawi się w czwartek o godzinie czternastej trzydzieści, więc zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić mojego meczu.
Ale widzę, że ogarniają, żonglerka jest ok, więc się zastanawiam, jak to jest, że oni stracili tyle goli. Czas na rozgrzewkę. Mają to, mają to coś, czego nie ma tu nikt. Na razie nic nie widzę, co by miało wskazywać, żebyśmy mieli przegrać najbliższy mecz. Lekka rozgrzewka była, jakiś dziadek tutaj podania.
Przypominam, że trening się miał zacząć o siedemnastej trzydzieści, jest osiemnasta dziesięć.
Serio? To teraz jakieś strzały będą. No ale dobra, gramy.
Na trening przyjeżdżali kolejni zawodnicy, ale dalej nie było trenera.
Hi, nice to meet you. Kasper. Sami.
Nie było trenera, więc kapitan podjął decyzję, że sobie postrzelamy.
Jest pierwszy gol, tak? Patrz teraz kolejnych, tutaj trzeba to zobaczyć. Jest szansa, że oni będą bardziej ogarniać ten mecz, który oglądaliśmy najgorszej drużyny, tej innej takiej w Barcelonie.
Nie no, już widać, że tam...
Tamci to by nie dojechali. W następnym filmie będziemy grać w ogóle mecz z trzecią drużyną w tabeli, więc to będzie trudne, trudne zadanie. Jakoś to posklejamy, nie? Jest ekipa, jest chyba z dziesięciu nas. Oni ostatnio grali w ośmiu. Uuu! Ty, dobrze gra, dobrze gra. Będę musiał grać obok niego. On mówił, na jakiej pozycji gra?
Przodu.
Mhm.
Człowiek też robi.
Człowiek nie ogarnia. Jak strzelę teraz gola, to każdy staje łapkę w górę.
Ty, a jak mnie podpisali, będą kazali stać na bramce?
Trening miał się zacząć wcześniej o siedemnastej trzydzieści, ale wciąż czekacie na trenera i on powiedział, że trening się skończy około dwudziestej trzydzieści.
Co? Trzy godziny trening?
Strzelba trwała cały czas, aż do momentu jak przyjechał trener i już wtedy zaczęliśmy gierki na utrzymanie.
Może trenuję raz w tygodniu, ale chociaż solidnie, trzy godziny trening.
I po krótkiej gierce przyszedł czas znowu na strzały.
Eh, Tommy portería, porfa. Yoshu, tres y yo de nueve aquí, en el punto de aquí.
Here?
Powiedział, że jesteś strikerem, zaczęli się tam śmiać z niego. Teraz jak cię dał na tą pozycję, to on też tam tak striker powiedział, tak wiesz.
No i pierwszy konflikt w klubie, tak?
Wygryz, wygryz go.
I zaczęliśmy już grać kolejne ćwiczenia.
Na razie schematy gramy teraz trzy na dwa, tutaj troszeczkę sobie postrzelam. W obronie nie ogarniemy, w ataku jesteśmy nieźli, czyli strzelić więcej niż stracimy. Je? Sorloth. No i ksywę dostałem jeszcze Sorloth, nie? Tego gałgana, który strzela Barcelonie cały czas.
Teraz trener podzielił nas na drużyny i znowu będzie gra na utrzymanie.
Jak on to założył? Na utrzymanie. Je? Je? Je, je?
I już podczas tej gierki można było zauważyć, że ich podania nie są za najlepsze.
Tenemos nueve y el Thais va a jugar de medio o Medio.
cuatro cuatro dos.
Sam ciebie Sorloth mówiący.
Nie wiem, stary. Jestem Sorloth i tyle. Bramy ładuję po prostu jedna za drugą, taka prawda. Zostawcie za to łapkę w górę. Na koniec treningu gierka pięć na pięć, więc napierdzielamy i strzelamy. Oj, oj, oj. Cojones! Ale!
Ty, Sorloth, do obrony.
W tej gierce poziom też nie był najwyższy, ale moja drużyna ruszyła z kolejnym atakiem. Prowadzimy w tym meczu, ale dalej presowaliśmy i atakowaliśmy.
Sorloth.
Też w mojej drużynie można było zauważyć kilku graczy, których ogarnia granie i tworzyli ciekawe akcje.
Trening trwał trzy godziny, zaczęło już lać i trener podjął decyzję.
Nie widać cię, ale to jest przesada.